W zasadzie ona ma urodziny za miesiąc.
'Cause I want you by my side when the sun sets, when it all ends,
Czy widzę różnicę i czy ja w ogóle go poprawnie nakładam, to ja nie wiem. Wakacje chyba miną dwa lata.
I can't help it, I got you on my brain.
Boję się tego. Excuse me. Nie wnikajmy na mój dzisiejszy dziwny mood, naprawdę.
Nothing changed for you.
Mam jakieś dziesięć minut do wyjścia.
I said,
<laughs> Jestem taka trochę wyjęta z życia. Kopałam wczoraj w ziemi.
feels like to be on this earth.
A ja byłam tylko na imprezie i sukienkę mieli zafarbowaną całe paznokcie na czarno.
I give
Tego nie zapominam. Zobaczymy, ile mi to zajdzie.
Been too long, and when I get out of this rut, I'm slowing down.
Dzień dobry, dzień dobry. Robiłam paznokcie sześć i pół godziny.
I cannot shake the feeling when it's you, when it's you that's been living rent free in my head, keeping the dopamine asleep in bed.
Nie mamy czasu w nocy. Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest dzisiaj piątek i przeżyłam cały tydzień, mam już go za sobą, był on naprawdę ciężki. Mm, tyle mam do powiedzenia. I zaczynam weekend. Dzisiaj jeszcze idę na imprezę urodzinową Wiki, także bardzo fajnie, bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać. I mam naprawdę sporo czasu do ogarnięcia się, bo miałam mieć trening siatkówki, ale znowu został odwołany, także trochę inaczej sobie to rozplanowałam. Ale nie narzekam, mam więcej czasu w domu. Póki co to nie mam w sumie nic do zrobienia za bardzo, także na razie odpoczywam po całym tygodniu, a później będziemy się przygotowywać już na urodziny. W zasadzie ona ma urodziny za miesiąc. To jest śmieszne. I tak planuję, że jakoś pewnie po obiedzie zacznę się szykować. Także na spokojnie mam jeszcze godzinę. Zjadłam już obiad. Wyglądam aktualnie tak. Nic nie zaczęłam jeszcze się ogarniać, ale muszę to zrobić. Jest już szesnasta, ja powinnam być gotowa tak na siedemnastą trzydzieści, także no tak, na spokojnie się wyrobię, ale jednak, żeby na pewno się nie spóźnić i mieć tą pewność, to <laughs> zacznę się już teraz ogarniać. Zacznę od tego, że idę zmyć makijaż, bo będę robić go od nowa. No wiecie, od rana mam ten sam, więc on nie wytrzyma kolejnych ośmiu godzin i będę się malować. Zastanawiam się jeszcze, co robić z włosami. Nie wiem, czy je tak zostawić, czy sobie jakoś podkręcić. Pomyślę w trakcie. Dobra, tapeta jest zdjęta, ale nakładamy kolejną. Zacznę oczywiście od pielęgnacji. Sobie tutaj zepnę włosy. Czy ja będę dziwnie wyglądać? Oczywiście, że będę dziwnie wyglądać. Zaczynam od toniku. Ja używam jakiś taki i powiem Wam, że od niedawna zaczęłam używać tonik. Czy widzę różnicę i czy ja w ogóle go poprawnie nakładam, to ja nie wiem. Wiem, że powinno się nakładać chyba na wacik, ale mi się nie chce. Nałożę sobie też chyba coś takiego. Przedłuża trwałość makijażu. Baza serum. Nie wiem, czy ja mam to nałożyć na S P F, czy pod S P F. Chyba pod. Nie jestem pewna.
Niech to się wchłania, a ja idę po wodę. Zaczynamy makijaż. Zacznę oczywiście od ułożenia brwi. Ja niezmiennie wkładam na brwi żel z Got to Be. Aktualnie był on na wykończeniu, więc przełożyłam sobie jeszcze do pudełeczka i naprawdę dość sporo go wyszło, bo mam go jeszcze tyle. Powoli on mi tutaj będzie schodził i będę musiała kupić nowy. Szczerze, ja kupowałam ten żel z Got to Be, Boże, nie wiem, w wakacje chyba minął dwa lata i on mi się tak nie chciał wykorzystać, że ja aż nie wiedziałam, czy ja go będę w stanie w ogóle wykorzystać, nie? W końcu nadszedł ten czas, kiedy jest na wykończeniu, no ale please, dwa lata. To nie jest tak, że ja robiłam tylko brwi sobie. Ja też robiłam normalnie fryzury z tego żelu. Wszystko. Przechodzimy teraz do już takiej tapety. Jak skończył mi się ten korektor, który zazwyczaj używałam, to poszłam do Rossmanna i chciałam go kupić. I tak patrzę. Poszłam do takiego Rossmanna, gdzie ostatnio został wyremontowany u mnie w mieście i tak, wiecie, przechodzę przez całe te kosmetyki, szukam sobie Eveline, nie? I tak idę, idę i tak patrzę. Nie ma Eveline. Przeszłam jeszcze raz. No nie ma, nie? I tak sobie myślę, kurde, no skończy mi się ten korektor, muszę go kupić. I tak szukałam jakiejś spoko alternatywy, nie? Patrzę, żeby coś było na promocji, niezbyt drogie. No i znalazłam taki. Znam. E, używam pudru Znam i sprawdza mi się, bardzo go lubię. Kupiłam ten korektor i tak w sumie jest na pewno bardziej taki nawilżający, taki gładki. Nie wiem, czy przypadkiem nie kupiłam troszeczkę za jasnego, ale nie było żadnych testerów, nie było nic, więc tak trochę na czuja poszłam, ale myślę, że jest naprawdę spoko. I jest on taki dość lekki, a nie traci przy tym nakryciu. Nie wiem, czy nie zaryzykować i trochę się nie pobawić bronzerem, bo ja na co dzień bronzera nie używam, ale boję się, że coś zwalę. Puder znam niezmiennie i taką gąbeczkę sobie nałożę teraz. Mam taki z Eveline, z tej samej, nie wiem, czy to serii, czy coś, ale mam również róż. Przez to, że ja tego bronzera nie używam na co dzień, to użyję takiej dość mocno gównianej gąbeczki, ale po prostu nie chcę sobie brudzić gąbeczki. Boję się tego. Hmm. Czy to mi w ogóle coś dało? Excuse me. Jedyne, co zrobiłam, to wytarłam sobie cały ten korektor. Dobra, ja się nie będę w to bawić, bo to nie jest czas na takie coś. Nie wiem, czy to kwestia gąbki, czy co, ale Dobra, nic nie widać. Chyba. Ja nawet bronzera nie potrafię użyć. Nieważne. Lecimy dalej z makijażem. I nakładam róż. Tego się nie boję, nakładam róż codziennie, więc no na spokojnie liczę na to, przynajmniej. Jedyne, co dzisiaj dodam szalonego, bo ostatnimi czasy kompletnie nie korzystam z tego kosmetyku, to rozświetlacz. Żem zaszalała, wam powiem. Powinnam na początku nałożyć puder. Tutaj, tutaj, tutaj. W zasadzie to wszędzie. Jedyne, co mi zostało, to tusz do rzęs. Prosty makijaż, jak na co dzień, ale dodałam rozświetlacz. Nie wnikajmy na mój dzisiejszy dziwny mood, naprawdę. No i no zdecydowanie rzęsy w moim makijażu robią całą robotę. Widać różnicę. I makijaż mam skończony. Zeszło mi o wiele dłużej niż sądziłam, że zejdzie, ale po prostu nie śpieszyłam się. I uznałam, że chyba z włosami nic ostatecznie nie będę robić. Więc moja sukienka wygląda w taki sposób. Zwykła, czarna, obcisła sukienka z długimi ramionami, krótka, taka jest nad kolano. Kupiłam ją niedawno w New Yorkerze i jeszcze nie miałam jej na sobie. Myślę, że dzisiaj jest to idealna okazja, żeby założyć ją. Więc mój outfit jest naprawdę, naprawdę basic. Czy mi zostało jeszcze pół godziny, a ja już się przebrałam? Owszem. Więc zaraz pójdę sobie jeszcze coś zjeść i ponagrywam TikToki. Nie będę oszukiwać, idę nagrywać TikToki. Jednak nie mam moodu na nagrywanie TikToków, także zakończyłam już <laughs> swoją robotę. Posprzątam trochę w pokoju, bo zostawiłam ciuchy, a jak wiecie, przyjadę późno, to nie będzie mi się chciało tego sprzątać, pewnie walnę wszystko na krzesło, a tak nie chcę. Póki mam czas, to jeszcze mogę to zrobić. I idę, zjem też kanapkę, o której mówiłam. Jednak nie zrobiłam sobie kanapki, tylko owsiankę, taką szybką, płatki owsiane, nasiona chia i skyr truskawkowy, taki. Idę jeść. Mam jakieś dziesięć minut do wyjścia. <laughs> Wstałam. <laughs> Jest dwunasta trzydzieści. Ja wczoraj wróciłam do domu jakoś chwilę przed pierwszą chyba. Poszłam spać koło drugiej. Jestem taka trochę wyjęta z życia. Wiecie, jakby zmęczenie po całym tygodniu i wczoraj tańczenie i w ogóle. Liczę, że nie będę chora, tylko to jest takie zmęczenie po prostu. Ale było naprawdę mega fajnie. Serio, dawno nie mieliśmy takiej imprezy i bawiłam się super. I to jest dwunasta trzydzieści, ale żeby nie było, ja już się ubrałam, przebrałam. Już godzinę montowałam film i zjadłam sobie śniadanie i zaczęłam ogarniać, co mam do zrobienia przez ten weekend. A, zapomniałam wam pokazać. Patrzcie, co się stało. Czy wy to widzicie? Co tutaj się wydarzyło?
Wygląda to, jakby kopała wczoraj w ziemi i nie umyła rąk. Ale Oliwia mi powiedziała, że to przez tą sukienkę było czarne i ja jej nie prałam. Czy ja ją prałam? Chyba ja... Nie wiem, czy ja ją prałam, czy nie. Ona mi zafarbiła paznokcie, rozumiecie wy to? Ja wczoraj przychodzę do domu i patrzę, co ja mam takie czarne ręce, nie? Jak sobie myślę, o co tu chodzi? Na szczęście dzisiaj robię paznokcie, więc już tego nie zmywam. Oliwia mi powiedziała, że można to zmyć normalnie zmywaczem, ale, ale już nie ma co, ja dosłownie za pięć godzin się biorę za robienie paznokci. Nie mam tak dużo rzeczy ze szkoły do robienia na kolejny tydzień i ja naprawdę jestem tak szczęśliwa z tego powodu. Plan póki co jest taki, żeby dokończyć skincare i troszkę ogarnąć w pokoju. Sobotnie podstawowe sprzątanie, a po sprzątaniu zacznę ogarniać sobie lekcje na kolejny tydzień. Liczę, że się nie okaże, że mam jednak jeszcze paręnaście innych rzeczy do zrobienia. Będzie mi dzisiaj odstawać tutaj brew trochę. Dobra, biorę się za sprzątanie. Muszę w końcu zmienić pościel, więc plan na dzisiaj to ogarnięcie wszystkiego, żeby jutro mieć wolne. Posprzątałam w pokoju, zmieniłam pościel, także bardzo fajnie, od razu lepiej się tutaj siedzi. I podkurzałam też w całym domu, zostały mi tylko podłogi na dole, ale już mi się bateria <laughs> rozładowała w odkurzaczu. Mama powiedziała, że za jakieś pół godziny już będzie obiad i trochę mi się zeszło z tym sprzątaniem, bo no z godzinę sprzątałam. Więc teraz zabieram się za lekcję. Nie wiem, od czego zacząć. Mam tylko trzy rzeczy na ten tydzień i mam jeszcze jedną bardzo ważną misję na ten weekend, czyli przeczytanie tego. Szybko się to czyta, ale ja po prostu czytałam to tylko i wyłącznie w szkole. Z racji tego, że mam pierwszą jazdę, to chcę się zmotywować i przeczytać najważniejszy dział z tej książki. Wiem, że wiele osób pewnie mnie wyśmieje, że w ogóle to czytam, bo po co, tak w sumie. No ale jak będę czytać i będę sobie więcej utrwalać tych wszystkich informacji, to po prostu lepiej będę rozumieć niektóre rzeczy, lepiej się nauczę czegoś. szesnasta trzydzieści, w sumie już nawet czterdzieści za trzy minuty. Skończyłam notatkę z historii. Zdążyłam zjeść w trakcie obiad. I no, dość długo mi to zajęło, ale szczerze dość długo się zbierałam w ogóle do tego, bo tak mi się nie chciało. Więc git, jedna rzecz już jest skończona i teraz planowo miałam zacząć sobie robić paznokcie, ale w trakcie paznokci robiłabym live'a na TikToku, więc em, przed tym chcę się pomalować i tak jeszcze raz ogarnąć. Od tygodnia zapominam, że ktoś kupił ode mnie książkę na Vinted i muszę ją w końcu wysłać i ciągle tego nie robię od tygodnia, a zaraz mi się kończy termin, więc teraz sobie ją spakuję i chyba pójdę I ją wyślę. Ale tak czy siak muszę się pomalować, więc pomaluję się i pomyślę, co zrobić z tym <laughs> fantem, bo teraz trochę mi się nie chce wychodzić z domu, już bym chciała sobie zrobić paznokcie i mieć to z głowy. Mam nadzieję, że te paznokcie jakoś tak mi w miarę, w miarę szybko zejdą, choć ostatnio to ja je robiłam do nie wiem której w nocy, nie pamiętam. Rozłożyłam sobie już tak mniej więcej wszystkie rzeczy, tutaj mam. Zobaczymy, ile mi to zejdzie. siedemnasta dwadzieścia pewnie zacznę, jak zanim jeszcze włączę live'a i wszystko to popodłączam. Trzymajcie kciuki, żeby mi szybko to zeszło. Więc widzimy się, jak już będę miała paznokcie swoje gotowe. Boże, serio wyglądam, jakbym co najmniej wczoraj na polu robiła cały dzień. A ja byłam tylko na imprezie i sukienka mi zafarbowała całe paznokcie na czarno. Dzień dobry, dzień dobry. Melduję się o godzinie dwunastej w nocy, ale paznokcie zostały zrobione. Live mój trwał sześć i pół godziny. Robiłam paznokcie sześć i pół godziny. Idę się ogarniać do spania i idę spać. Tragedia, już jestem tak zmęczona. Witam Was w ostatnim dniu weekendu, niestety. Jest godzina czternasta, a ja dopiero co się ogarnęłam. Ja nie wiedziałam, ale dzisiaj jest zmiana czasu w nocy. Zmienił się czas z drugiej na trzecią, więc spałam o godzinę krócej. Ale tak czy siak wstałam o dziewiątej. Montowałam film, zjadłam śniadanie. Uznałam, że się ogarnę trochę, pomaluję i zrobię fryzurę, bo włosy to mam jeszcze od urodzin Wiki. Jedynymi misjami na dzisiaj jest wysłanie książki, czy no wysłanie paczki na Vinted i przeczytanie tej książki z prawa jazdy. Paczka zapakowana. Kiedy ja to wyślę? Nie mam pojęcia, bo mi się nie chce wychodzić z domu dzisiaj znowu. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz się odzywałam i co mówiłam, ale <laughs> jest już siedemnasta. Ja zjadłam obiad. Jeszcze nic nie czytałam, także teraz dopiero zacznę. Będę sobie czytać tak no z godzinę, bo dłużej chyba mi się nie chce za bardzo. I później pewnie pójdę już się umyć. W takim kadrze nigdy nie nagrywałam, <laughs> ale przez ostatnie dwie godziny czytałam to. I przeczytałam. Umiem wszystko. I idę się myć. Jest dwudziesta. Ja chciałam się umyć wcześniej, żeby mieć na wszystko czas, no ale Po prostu się szybko pośpieszę i będzie dobrze. Tak mi minął weekend. Piątek i weekend, tak w zasadzie. I to tyle w dzisiejszym filmie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.
I can't help it, I got you on my brain. Learn my lessons, but babe, nothing's changed for you. I said, do you know what it feels?